Witam się z Wami ponownie, kochani, na moim kanale Ezotarot. Dzisiaj robimy sobie czytanie brak kontaktu między Wami. Zobaczymy, co nam karty tu dzisiaj pokażą. Dziś mamy trzy karty do wyboru. Kartę siedem buław, kartę Rydwana, Rydwanu, kartę Cesarza. Przy czym kamienie kryształ górski, Noc Kairu i Awenturyn. Zobaczymy, co tam, co się tutaj zadziało między Wami. Czy ta osoba się do Was odezwie. Jeżeli się nie odezwie, to dlaczego? Jeżeli się odezwie, to w jakim czasie? Zobaczymy, tak? Czyli nie przedłużając, zaczynamy od karty numer jeden. Mamy kartę numer jeden, karta Rydwan. I pierwsze pytanie do kart. Sytuacja między Wami, no wiadomo, brak kontaktu, tak? Ale zobaczymy tą sytuację bardziej z bliska między Wami. O co poszło, co się zadziało. I teraz Wam powiem tak. Teraz wyciągnę kolejną kartę jeszcze tylko. Dla części z Was był to romans namiętny, namiętny romans, ale też romans taki, gdzie mogło do tego kontaktu fizycznego nie dojść. Wy, jako osoby, które pytacie tutaj w tym momencie, w stosunku do tej osoby, żyłyście, żyliście marzeniami o tej relacji, o tym partnerze, o tym związku. Tu nastąpiło jakieś rozczarowanie, e, jakieś rozczarowanie tym partnerem, tak? E, życie takim złudzeniem o partnerze. Coś tu się zadziało, a nawet dla części z Was po prostu ten kontakt urwa, został urwany nagle i Wy nawet nie wiecie dlaczego. Ale to ze względu na to, że ten partner trochę nie stąpa w życiu tak, ta osoba bardziej jest taka prze, przebiegła, może złe słowo, ale dwulicowa, o, nie pokazująca Wam całej twarzy, lubiąca, to jest taki mężczyzna zdobywca lub kobieta zdobywca, czyli na zasadzie, nie mówiąc brzydko, zaliczyłem i tak dalej, ale na zasadzie mm, dopnie swego, ma co chce, a jak gdyby nie chce w sobie zmienić nic, wolałby, żebyście to wy zmienili swoje życie na korzyść niego i na zasadzie, po co cokolwiek zmieniać i ruszać, jak jest dobrze, tak? Jest dobrze tak jak jest, po co to psuć? Na takiej zasadzie. A tu część z Was chciała czegoś więcej. Ta relacja miała być taka dla Was, no po prostu tu jest uczucie, tak? Zaczęło się rodzić uczucie. Czego ten partner nie docenia, na zasadzie myśli tylko o własnych uczuciach, o własnych korzyściach przy Was, tak?
Zobaczymy, co on myśli o Tobie i o tej relacji Waszej na ten moment. Ale tu taka namiętność mi się pokazuje, taki magnes, chemia i przyciąganie bardzo duże. Co on myśli na ten moment o Was, o tej relacji? To było dla niego coś bardzo ważnego. On musiał dokonać jakiegoś wyboru. Stanął jak gdyby z ostrzem na gardle i nie miał wyjścia, tak Wam powiem. Hmm, czyli jeżeli to był romans i ta osoba miała rodzinę, to wybrała mniejsze zło. Nie mogła Wam dać czegoś więcej, czego, czego Wy byście oczekiwali od tej osoby. Co ona myśli o Was i o tym uczuciu, tak? O tej relacji. No po prostu pełnia szczęścia przy Was. Tu spełnienie, euforia, no spełnienie pod każdym względem. Jeżeli fizyczność, to fizycznym, jeżeli emocjonalne spełnienie, to też i takie po prostu taka energia między Wami, że uczucie, że Wy sobie jakby do, należycie do siebie i tworzycie jedną całość, tak? Na takiej zasadzie. Niestety ta osoba musiała coś wybrać, poświęcić jak gdyby swoje uczucia i siebie samego dla czegoś innego, tak? Nie miała zbytniego wyboru, dlatego ten kontakt został urwany między wami. Zobaczymy, czy ta osoba zamierza się do Was odezwać. Tu mogło pójść o to, że po prostu ta osoba nie, nie mogła Wam dać tego, czego Wy oczekiwaliście, a Wy chciałyście coś więcej. Tak. Ta osoba odezwie się do Was, myśli już o tym, chociaż jeszcze, jeszcze się zastanawia, tak, czy wracać do tego uczucia i do tej relacji. To uczucie trochę ją przewyższa, jest silniejsze od niej i ta, ta potrzeba bycia z Wami, rozmowy i kontaktu jest silniejsza na ten moment. Ten kontakt mógł między Wami zostać urwany nagle i też po prostu niepotrzebnie, tak? Ktoś się czymś uniósł, ktoś po prostu coś powiedział, ktoś się obraził albo po prostu odwrócił się tak jak gdyby napięcie, w sekundzie to się rozwiało, rozstaliście się, tak? Ale ta osoba chce się do Was odezwać jak najbardziej. Zobaczymy, jeżeli chce się odezwać, to kiedy mniej więcej się do Was odezwie od dziś. Pamiętajcie, kochani, że to jest czytanie ogólne.
No i już nam wypadają karty. Tak, tu jest nowy początek ewidentnie. Nowy początek. Zranione serce zostanie uleczone jak gdyby i to jest tak do trzech miesięcy karty mogą rezonować w tym pytaniu, kiedy się do Was odezwie. Pokazuje mi się tutaj bardziej wiosna i początek lata. Do trzech miesięcy karty mogą rezonować, jak gdyby plaster na zranione serce przy tej osobie. Zobaczymy też, jakie przeszkody, czego nie widać, co jest schowane przed Waszym okiem przy tej relacji. Ta osoba chciałaby mieć Was i chciałaby mieć coś jeszcze. Taka jest przeszkoda. Nie można mieć, ona chciałaby mieć wróbla w garści i gołąbka na dachu, tak? Osoba, która jest bardzo taka poniekąd narcystyczna, skupiona na sobie, na swoich potrzebach, bardzo się na tym skupia, tak? Osoba magnetyczna, nawet manipulant bym powiedziała. To jest przeszkodą. Sama, sama mm, energia tej osoby potrafi być przeszkodą w waszej relacji. Ona nie potrafi y, się sprecyzować, tak? Chciałaby mieć wszystko, i was, i co innego, i no po prostu wszystko, czego ona zapragnie i wszystko pod siebie, jak gdyby, tak? Poniekąd nie licząca się z uczuciami innych osób. Przynajmniej przy wa- waszych uczuciach, tak? Nie patrzy tak na wasze uczucia, tylko kieruje się swoimi potrzebami. Zobaczymy, jaka karta rada dla was. Powiem wam tak. Wy żyjecie w ciągłym zawieszeniu przy tej osobie. Czekacie do kolejnego spotkania, do kolejnego odezwania się tej osoby. Myślicie, jakby całe wasze dotychczasowe życie, odkąd się spotkaliście, opiera się na tym, że żyjecie od do, od do, tak jak się nieraz mówi, że od pierwszego do pierwszego, wy tak czekacie na to uczucie, na to spotkanie, na, na tą rozmowę, na relację między wami, tak? Tęsknicie za tą osobą, myślicie o tym, tak? Sami y, zbudowaliście sobie taką klatkę, w której siedzicie. Nie potraficie z niej wyjść. Dla was karta rada, jeżeli ta osoba nie potrafi dokonać wyboru, może czas, żebyście to wy dokonali wyboru i zaczęli żyć prawdziwym życiem, tak? Skupili się na sobie. Na takiej zasadzie, kochani, dla karty numer jeden brak kontaktu. Zobaczymy, o, jeszcze wiecie co, postawię wam kartę taką wiadomość, kartę wiadomość dla was. Już, o, już, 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 już. Karta wiadomość dla was na najbliższe trzy miesiące. Wiadomość o zaręczynach, zaproszenie na wesele przy waszym domu. I widzicie, zobaczcie, czas zacząć życiem, o którym marzysz.
I następna karta, no zobaczcie, musisz podjąć decyzję, energia wyboru, no jak nic. Wszystko to, o czym przed chwilą karta Rada Wam powiedziała. Kochani, przechodzimy do karty numer dwa.
No i mamy kartę.
Kartę numer dwa, Noc Kairu i Rydwan. Zobaczymy, co nam karty tutaj pokażą przy Was, przy waszym ener- przy Waszej energii, przy, brak, przy pytaniu brak kontaktu. Zobaczymy oczywiście tak samo obecną sytuację między Wami, o co poszło w tej relacji. Powiem Wam tak, tu mi się pokazuje osoba, która patrzy na życie przez pryzmat starych doświadczeń. Osoba, która nie chce się wiązać, która oczywiście ma uczucie do Was i Wy jesteście dla niej bardzo ważne, dla tej osoby lub ważni, ale jak gdyby nie chce być uwiązana. To jest osoba, która nie chce już stałych związków mieć. Czyli to może być osoba, która jest po rozwodzie, po jakichś rozstaniach, po jakichś zranieniach w uczuciu, nie chce się już wiązać na stałe ta osoba, tak? Dlatego ten brak kontaktu nastąpił między Wami, bo Wy na coś naciskałyście, naciskaliście, chcieliście coś, tą osobę mieć dla siebie. To, tej osoby nie da się tak uwiązać do siebie. Ta osoba będzie po prostu na zasadzie, jeżeli Wy będziecie naciskać, ona się odwróci i po prostu nawet bez słowa odejdzie, tak? Na takiej zasadzie. Zobaczymy, co on myśli o Tobie na ten moment. No marzy, no marzy, ma marzenia o Waszej relacji. Ta osoba myśli, że to było... Ta osoba żyje marzeniami. Może być też tak, że to Wy poniekąd w tej energii też tkwicie. Idealizujecie partnera lub tą relację. Co ta osoba myśli? Ta osoba poniekąd myśli, że Wy myślicie tylko o sobie. Myślicie tylko o tym, żeby Wam było dobrze i żeby dopiąć swego na takiej zasadzie. Czyli, że po prostu, że nie bierzecie pod uwagę jej uczuć, że ona nie chce się wiązać, nie chce być jak gdyby na stałe z kimś lub że za szybko to wszystko w jej oczach nabiera tempa między Wami, tak? Co ona myśli o tej relacji? Ona ma problem przy wyborze. Ona ma nie tylko problem przy wyborze tego uczucia, tak? Skupieniu się na tym uczuciu, ale ona ma ogólnie problem w życiu z wyborem czegokolwiek. To jest osoba, która nie potrafi jak gdyby wybrać, zależy jej na wielu rzeczach naraz, wszystkie by chciała, nie potrafi skupić się na jednej najważniejszej. Chociaż to uczucie tutaj jest dominujące w jej życiu i to ta karta tu się mi jak gdyby pokazuje, że dominujące jest to uczucie, tak? Ale niestety, no, Przez pryzmat, ona patrzy za bardzo przez pryzmat tego, co się wydarzyło. Ona już nie chce tego samego powielać, nie chce znów brnąć w to samo i tego samego przeżywać, co przeżywała kiedyś. Dla tej osoby, co ona myśli? Ona myśli poniekąd, że jeżeli wy nie zmienicie myślenia, dla niej są drzwi zamknięte. Tu na ten moment dla tej relacji ona zamknęła już drzwi. Czyli tak jakby yy, myśli, że sprawa między wami jest zakończona na takiej zasadzie. Jeżeli się nic nie zmieni w, wa- w waszym podejściu. Zobaczymy, czy zamierza się odezwać. Zamierza się odezwać i tu może być zaproszenie od tej osoby. Albo się spotkacie niechcący, niechcący powtarzam, przypadkiem, na jakiejś wspólnej imprezie. Ta osoba wie o tym. Wie o tym i ona też tam będzie. Albo się spotkać na jakiejś wspólnej imprezie, we wspólnym, we wspólnym towarzystwie, tak? Bo tu mi się to tak pokazuje, że to może być takie niby niechcący, ale się gdzieś zobaczycie, tak? Zamierza się do Was odezwać, ta osoba. Zamierza się do Was odezwać. Teraz ona myśli, jak to zrobić. Ta osoba nie chce poniekąd się płaszczyć, jak gdyby wracać. Ona jest taki, ma ciężki charakter i nie chce Wam pokazać, że jej zależy bardziej niż Wam. Tu jest poniekąd takie, że ona czeka, aż to Wy się odezwiecie, a nawet wręcz byś powiedziała, że przeprosicie. Na takiej zasadzie, tak? Zobaczymy, kiedy to nastąpi, ale tu już Wam mogę powiedzieć, że też do trzech miesięcy karty rezonują, że się spotkacie, zobaczycie lub nastąpi kontakt między Wami do trzech miesięcy. Wiosna, pokazuje mi się wiosna. Tu Wam ktoś odradza tą relację. Wam albo tej osobie. Albo mówi, weź, daj spokój sobie z tą osobą, weź, przestań się tym uczuciem zajmować lub on nie jest ciebie wart lub ona warta, tak? Wy chcecie komuś udowodnić lub ta osoba, a bardziej wy chcecie komuś udowodnić, że jednak nie ma racji. Konfliktowa, burzliwa relacja między wami, na takiej zasadzie. Zobaczymy, jakie przeszkody między wami. Już mi się pokazuje. O, widzicie? Wypadają mi karty jedna po drugiej. Na przeszkodzie może być to, że wy, tak jak mówię, za bardzo ide- idealizujecie to uczucie. Myślicie, że to wszystko jest takie po prostu proste i mm, wystarczy chcieć, że ta osoba po prostu powinna chcieć być z wami, wszystko zmienić i, i że to nie jest takie proste, mm, że ona tak udaje i tylko jak gdyby wami manipuluje, zmyśla, oszukuje, mm, albo może chce się zabawić na takiej zasadzie, wy to odbieracie. Tu jest karta, od razu karta wypada. Ta osoba nie chce się już wiązać, nie chce przeżywać tego, co kiedyś przeżywała na takiej zasadzie, tak? Czyli tak jakby nie, niesprawiedliwy osąd sytuacji, idealizowanie pewnych rzeczy. Zobaczymy, jaka karta rada dla Was.
W karcie radzie wychodzi spotkanie między Wami, powrót tej osoby. Zostaw wszystko za plecami, tak? Nie wracaj do starych tematów na takiej zasadzie, bo tu jest jakby rozczarowanie partnerem, rozczarowanie sytuacją, ze względu na to, że za bardzo jak gdyby wyobrażałyście sobie, wyobrażaliście sobie tego partnera w innym świetle, rzeczywistość się okazała trochę inna, ale na zasadzie tu jest spotkanie, tu jest rozmowa, tu jest wasz powrót do siebie, tylko ty musisz to zostawić za plecami, nie wracać do starych tematów, nie rozgrzebywać przeszłości. Taka karta rada dla was, tak? Dla karty numer dwa. Zobaczymy, co, co teraz przy temacie brak kontaktu dla karty numer... A nie, wróć jeszcze, kochani, widzicie? Postawię Wam jeszcze kartę, przecież wiadomość, tak? Na najbliższe trzy miesiące. Karta wiadomość przy Waszym domu, przy Waszej osobie, przy Was. I znów bym zapomniała. I zobacz, no nie, po prostu nie wierzę. Zobaczcie. Pogódź się z przeszłością, skup się na sobie, pokaż, czas pokaże Ci drogę. Widzicie? To, co przed chwilą mówiłam, pokrywa się też w karcie wiadomości na najbliższe trzy miesiące. Czyli nie wracaj do tego, co było, jeżeli chcesz być szczęśliwa, nie rozdrapuj. Dla części z Was też nowa miłość na horyzoncie i spotkanie. Nowa miłość, kochani, może oznaczać regenerację starego uczucia też, tak? Czyli to, co było y, przy braku kontaktu, wróci przy spotkaniu, regeneracja tego starego uczucia, tak? Nowe uczucie, odbudowanie te, czegoś, co było. I karta numer trzy. Zobaczcie, nie zamiataj brudu pod dywan. Energia rozmowy, energia rozsądku, energia konfrontacji, czyli energia takiej rozmowy i y, trzeźwego podejścia do sytuacji, nie rozdrapywania przeszłości, bo to jest zawsze najgorsze, tak? No i teraz spokojnie przechodzimy do karty numer trzy.
Mamy kartę.
Numer trzy, kartę cesarza. Sprawdzimy, jak tu pytania nam się pokażą, czyli obecna wasza sytuacja, o co ewentualnie poszło między wami, znaczy obecna sytuacja, czyli wiadomo, że brak kontaktu, no bo, no bo o to pytamy karty. Tu od razu Wam mówię, że trochę inne spojrzenie na świat mieliście, trochę inne e, priorytety, inna droga. Mm, już Wam mówię, to co mi tutaj wypadło Wam. To co między Wami, o co poszło, jak się to zadziało. Kochani, inne spojrzenie na rzeczywistość, inne spojrzenie na ten związek, na tą relację.
Ktoś uciekał przed jakimiś tematami, przed jakimiś rozmowami, nie chciał poruszać pewnych kwestii, które dla Was były ważne, tak? Na ten moment jest tęsknota, tęsknota, ból za stratą, czyli przy Waszym rozstaniu ta osoba tęskni za Wami. Co następne? Osoba z problemami, co ta karta często mi dosyć wychodzi, problemy emocjonalne, problemy z kobietami lub problemy z nałogami, wszystko co ma y, takie podhasło pokusy, przy tej osobie problem ta osoba ma z takimi rzeczami. Y, Osoba, która dosyć dla Was była taka, jak Wam zagra, tak Wy zatańczycie, czyli starała się taka być i chciała, powiem Wam tak, ta osoba tutaj się pokazuje tak jakby trochę inną twarz przybierała przed innymi ludźmi, przed znajomymi, przed, była miła, sympatyczna, a przy Was czasami bywała taka szorstka, nie mówiła o uczuciach, nie okazywała Wam za bardzo uczuć na takiej zasadzie, tak? Osoba taka, która lubiła, jak jest po jej myśli i tak jak to ona rozdaje karty, tak? Na takiej zasadzie. Zobaczymy, co ta osoba czuje teraz na ten moment do Was i myśli o Waszej relacji. Ale tu jest jakby konflikt interesów w sensie uczucia. Inne spojrzenie zupełnie, czego innego pragniecie oboje, tak? Relacja bardzo burzliwa, relacja, która y, to było rozstania, powroty, rozstania, powroty, zabaw, zabawa w kotka i myszkę lub chowanego, jak kto woli. Spotkania, jak gdyby ta osoba myśli o Was pozytywnie, tak? Ona, tu jest tęsknota, tu jest taki ból, nie wie, nie wie jak ugryźć ten temat na takiej zasadzie, tak? Ale jest uczucie przy tej osobie, tak? Jest uczucie przy tej osobie do Was. Tu może być też romans między Wami, bo to też ta karta może mi wskazywać na romans, tak? Coś się zadziało i teraz jak gdyby nie, nie żadne z Was nie wie, jak to poskładać. Na zasadzie mogło się coś zadziać na jakiejś imprezie, na jakiejś wspólnej mm, domówce, imprezie, no co, cokolwiek by to znaczyło, wyjeździe, tak? Jakaś kłótnia, mogło się coś wydać. Ale powiem Wam, że tutaj oboje nie wiecie, jak do tego podejść i żadne nie chce, jak gdyby pierwsze wyciągnąć. Każdy czeka, aż te pierwsze, któryś z Was wyciągnie pierwszą rękę, tak? Na takiej zasadzie. Zobaczymy, czy on, ona zamierza się do Was odezwać. Na chwilę obecną bije się z myślami, czy to zrobić. Czy jest sens to zrobić, czy chce tego. Na chwilę obecną karty nie stwierdzają jednoznacznie, że się odezwie. Jedynie to, że myśli o tym, tak? Że rozważa taką opcję.
Dla części z Was na chwilę obecną ta osoba jest przy swojej rodzinie, czyli jeżeli chodzi o romanse, jest przy swojej rodzinie, skupia się na tej rodzinie, a bardziej bym powiedziała, że no udaje, chce się skupić na tej rodzinie, żeby o Was zapomnieć, na takiej zasadzie, ale rozważa. Karty nie pokazują jednoznacznie, że ona się do Was odezwie, czyli na ten moment jeszcze to nie jest informacja do przekazania, że tak albo nie, jeszcze potrzeba czasu na to, czy się odezwie. Na pewno to rozważa i myśli o tym, czy to zrobić. Jak gdyby to rozkłada na części pierwsze. Zobaczymy też, że jeżeli się nie odezwie, to dlaczego się nie odezwie? Przez swój upór taki, wiecie, takie, taki upór, trochę dwulicowość, trochę się wstydzi jakiejś rzeczy, która, której, którą zarzuciliście tej osobie. Coś się mogło wydać i wy coś zarzuciliście tej osobie i ta osoba się teraz trochę wstydzi, nie wie, jak do tego podejść, tak? Jak gdyby przejrzeliście jej dwulicowość, trochę inną twarz miała względem was, pokazywała, a trochę inna wychodziła w naturze, tak naprawdę, tak? Zobaczymy, jaka karta rada dla Was. Także no to na pewno potrzebuje czasu, żeby to przegryźć, ta osoba. Miała dosyć oskarżeń, tak jakby mi tu wychodzi. Karta rada ewidentnie skup się na sobie. Skup się na sobie, na swoich potrzebach, na zadbaniu o siebie emocjonalnie i fizycznie. Na tym, żeby ta osoba zobaczyła, co straciła, tak? Daj czas. Niech się zadzieje. Na takiej zasadzie, kochani. Dla karty numer trzy. Dziękuję Wam za spędzony czas ze mną, na, za wszystkie subskrypcje, komentarze, że komentujecie. Oczywiście czekam na synchronizację Waszą z moimi kartami w komentarzach. Pozdrawiam Was serdecznie, kochani, i widzimy się w kolejnym czytaniu. Cześć!